Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy czwartek, 30 września. Już trochę budynek, już budynek jest dużo wykończony. Tam z drugiej strony będzie wejście do tego budynku. Będzie drukarnia albo coś jeszcze. Dowiemy się niedługo. Unimarket całkiem jest zmieniony na inny. Jak Państwo widzicie. Pójdziemy z drugiej strony, Wam jeszcze pokażę i zakończymy filmek. Widzicie ten budynek. Obok parku. Przy tym budynku powinno być jeszcze przejście dla pieszych zrobione. To się okaże. Taka drukarnia ma być czy coś, czy papierniczy sklep. Dowiemy się wkrótce, jak będzie otwarcie. Tu będzie wejście do budynku. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia. Mamy jesień.